Hejka, ja jestem Zari, dzisiaj jest kolejny odcinek na tym kanale. No i widziałam, że wy tam takie ładne komentarze piszecie, że na przykład ktoś tam to dziecko czy kit. Ale ludzie, ważne jest to, ile kto ma lat, naprawdę. Możemy uznać, że ktoś nagrywa, kto ma sześćdziesiąt nawet lat, kto ma pięć lat. Czy to coś zmienia, ile kto ma lat? Chyba ważne jest to, co on nagrywa i jaka to jest jakość. Znaczy, może ja nie mam najlepszej jakości, ale no dobrze, rozwijam się, y, idzie nam coraz w sumie lepiej. I no, więc nie rozumiem tej powodu do pisania negatywnych komentarzy. No ale dobra, piszcie sobie jak tam chcecie. I podoba wam się mój nowy outfit? O. Proszę, ładny. Mam tutaj derkę Strażników Leśnych z Jorviku i kurteczka, to jest brązowa kurtka przełajowa. Obie rzeczy są w Globalu, ale ten czapek można też w Dundlu kupić. Więc e, tutaj trochę tego konia trochę już podtrenowałam. Odcinek miał być z wczoraj, ale no. Ale trochę, no w sumie się usunął, tak, usunął się, więc nie ma. Jego Gaju, jedziemy mistrzostwa. Wczoraj jak mówiłam, to, to też miały być, to też miały być jego, jego Gaju. I wtedy jak y, byłam na Deer Fire, o właśnie tutaj jak są te pintabiany, to właśnie ja to też, to też, to właśnie też byłam y, w Gaju. Więc no, sobie tutaj założę mój strój. Widzę, że możemy przegrać, bo ta osoba ma dwudziesty pierwszy level, a tutaj z nimi lepiej nie walczyć. Nie? Znaczy, czy ja się poddaję? Ja się nie poddaję, ale no. Tak on po prostu mówię. Więc startuję na ósmy, ósmy i pół poziom. Dajesz koniu. No piąta jestem właśnie. Oj, oj. No to ja nie liczę na wygraną. To czwarta jestem, pięknie. A, bo tamta tego nie zebrała. Tak możemy jechać, ludzie, tak to ja mogę. Co to? A, dobra, jeszcze widzę, że Alfina jest przede mną. Byle w to nie trafić. O, tamta w sumie daleko jest, więc może być. Mam już gwarancję, że będę czwarta. Na koniu z ósmym levelem. Mm, tutaj jeszcze tamta Sonia dwudziesty pierwszy i konia na czternastym. Gratki Griffin. <laughs> No gratulacje. I w ranczu Bluni już jest źrebaczek U L. Więc w sumie fajnie, fajnie. To teraz trzeba czekać. Znaczy, no czekać trzeba w sumie na odcinek. Na kamerach nie byłam wtedy.
To było chyba w środku nocy, jak ona urodziła, ale nie wiem. No więc jestem czwarta, bo tamta osoba w sumie dużo zlamiła, ale ja też jestem trochę daleko od nich. Nawet bardzo daleko od nich. A i wtedy chyba jak tutaj jechaliśmy, to też byłam czwarta. A co, co jej się stało? Co się stało Addison? A, bo mi się po prostu chyba ścięła. Trzecia! Ło. No to piszemy gratulacje i odbieramy sobie nagrodę. To jest spadłem. Dobrze. No, więc uważam za udany ten wyścig. Myślę, że ta Addison dała mi chyba trochę wygrać, tak mi się wydaje. Bo nie sądzę, żeby ktoś się zatrzymywał na środku pola. Tak o, po prostu. A i właśnie w tamtym odcinku jeszcze pamiętam, że pokazywałam, e, że chcę sobie kolekcjonować Morgany. I że jest ich dziewięć. Wszystkich Morganów jest dziewięć. Ten tutaj... Znaczy nie wiem, czy ja będę ich kolekcjonować, ale chyba trzy, dwa, trzy... Nie wiem, chyba dwa Morgany będę mieć, tylko te. Te dwa, tak mi się wydaje. Albo tego karego. I jeszcze jest taki stary paint. Właśnie dzisiaj jest co? Dzisiaj jest wtorek i jutro jest aktualizacja. I lecę w sumie dalej trenować tego konia, więc to było na tyle. Widzimy się jutro. Bye!